Trzymam w dłoni nabitą broń, przygotowany. Już wiem, co stanie się, bo nogi jakby same kierują tam mnie do miejsca, w którym stoisz niepewnie drżąc.
Zegar tyka, tak, tik, tak.
A bicie serca jakby przyspieszyło się.
Zegar tyka, tak, tik, tak.
Ruszam zatem pewnie i nikt nie zatrzyma mnie.
Zegar tyka, tak, tik, tak.
Jestem więc na granicy, gdzie początek i kres.
Zegar tyka, tak, tik, tak.
Tu wszystko się rozegra. Otumaniony czekam tam, w ciemnym pokoju nie chcę samotnie tkwić. Otumaniony czekam tam, w oddali słyszę gdzieś wyważone drzwi. Otumaniony czekam tam, w ciemnym pokoju nie chcę samotnie tkwić. Otumaniony czekam tam, nie mogę bać, już się chcę normalnie żyć. Trzymam więc w dłoni nabitą broń, kopię drzwi na cztery spusty zamknięte, już dobrze wiem. Chciałbym zniszczyć swą dawną osobowość, więc wyciągam broń przed siebie, nie wahając się, bo mówiąc dobranoc akceptuję rozpacz, przez próg przechodzę, czekając na nowy dzień. Dzisiaj w nocy ponownie spotkajmy się.